Oczywiście, że my troszeczkę odwrotnie rozpoczęliśmy. Najpierw stworzyliśmy wszyscy zespoły artystyczne, które bardzo mocno działały na terenie naszego powiatu, bo Studio Poezja to przecież wiecie, że no cudowny zespół, który wystawił dwa niezwykłe musicale, Jekyll and Hyde i Ghost na deskach Opery Filharmonii Podlaskiej. Jemioła nas zachwyca, po prostu zachwyca nas swoją niezwykłą, niezwykłym śpiewem. No i nasz klub, nasz no, senioralny zespół Wrzosy też cudownie funkcjonuje w naszej przestrzeni. Natomiast nie było tak naprawdę przestrzeni takiej materialnej, nie było budynku, nie było miejsca, w którym mogliby tak naprawdę funkcjonować nasi wspaniali artyści. I w tej chwili cały ten pion tutaj przeznaczamy na działalność artystyczną. To nie oznacza, że szkoła tu nie będzie funkcjonowała, bo oczywiście, że będzie tu funkcjonowała szkoła, w tych miejscach, w tych salach będzie, będą się odbywały również lekcje, ale to w ogóle nie przeszkadza. To będzie trwało równolegle i w ogóle nie będzie wzajemnie sobie przeszkadzało, a wręcz nawet odwrotnie, naszym zdaniem będzie ubogacało szkołę, będzie wspierało szkołę, będzie mocniej akcentowało przywiązanie przecież naszego ogólniaka, naszego zespołu szkół do kultury, do sztuki. I to o to chodzi, żebyśmy też młodzież w tym duchu wychowywali.
Została wymieniona całkowicie instalacja elektryczna, nowe tynki położone, nowe, nowe sufity, no właściwie wszyscy, oprócz okien, bo, bo, bo te były w miarę. Parapety właściwie, no wymieniliśmy wszystko, wszystko łącznie z podłogami. Także to jest docieplone, pięknie zrobione. Tu będzie sala wystawowa, sala koncertowa, tak jak widać. Mamy fortepian, mamy też pozyskany, kupiliśmy sporo różnych instrumentów. Potem Państwo będą mogli, mieli okazję obejrzeć wnętrza, tam są wystawione. Tu mamy studio nagrań, reżyserkę, sale lekcyjne i, i pracownię nasze, nasze Powiatowego Domu Kultury. No i cieszmy się, cieszmy się, że, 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 że udało nam się to zrobić. Wiem, niektórzy mówili, że to no Boże, Boże, to trwa i trwa i trwa, ale to było to, tak zaplanowane. To, to, to finansowanie było rozciągnięte na dwa lata, no i w ciągu dwóch lat udało się nam to dokonać.
Ja po ludzku cieszę się, że to tutaj powstaje. Tu w moich czasach, w siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt pięć, był korytarz i sala gimnastyczna. Za ścianą mieliśmy boisko do piłki ręcznej, bieżnię i też cieszyliśmy się, bo to na tamte czasy były dobre warunki, gdzie my ze wsi, młodzież mogła, mogła się kształcić i tak naprawdę w tamtych czasach też mogliśmy wykształcić się tyle, ile chcieliśmy, łącznie z doktoratem. Takie były czasy, może trudne, inne, ale to też były dobre czasy. Gratuluję następnej inwestycji ważnej i dla szkoły, i dla naszego regionu. Dziękuję serdecznie.
Straciłam sens i radość życia. Zamknęłam się na cały świat. Serce skryłam gdzieś na dnie. Nie czułam pulsu uczuć swych, ale dzisiaj czuję znów. Ponieważ świat się kręci i nie zmieni się już to, mogę ruszyć razem z nim, mogę wiecznie w miejscu stać. Tak czy tak, przyjdzie znów kolejny dzień.